No jest coś niezwykłego w postawie Ducha Świętego, który od samego początku, no właśnie, dziś między innymi o tym, rozbieg i lecimy. Frajda życia z Bogiem, słowo daje dziś w wersji espresso jednowątkowo, krótko i na temat. Kontynuujemy badanie tego, co o Duchu Świętym mówi sam początek Biblii. Na początku Bóg stworzył niebo i ziemię, ziemia zaś była bezładem i pustkowiem. Tohu wabohu, o tym mówiliśmy w poprzednim odcinku. I ciemność była nad powierzchnią bezmiaru wód, a Duch Boży unosił się nad wodami. W poprzednim odcinku mówiliśmy o tym, że tohu wabohu, tak, chaos i Duch Boży unosi się. No właśnie, jeszcze coś o tym unoszeniu się. Mamy tam słowo, które nawiązuje do języka opisującego ptaki. Duch Święty, który unosi się, unosi się tak jak ptak nad gniazdem. Jest tam motyw trzepotania, unoszenia się, poruszania. Wyobraźmy sobie właśnie Ducha Świętego, który jest ponad gniazdem z pisklętami. Mamy tu motyw opieki, mamy tu motyw obrony, mamy tu motyw jakiegoś takiego czułego doglądania, mamy tu motyw dawania przykładu. Patrzcie na mnie, taki jestem. Mamy motyw tego, że Duch Święty, unosząc się nad gniazdem, wydobywa potencjał z tych piskląt, z tych, które tam są i, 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 i patrzą na Niego. Bardzo ciekawe spostrzeżenie właśnie, że to unoszenie się Ducha Świętego nad, nad tym chaosem, nad tym, co jeszcze nieuporządkowane, że jest w tym życie, że jest w tym czułość, że jest w tym uczucie, że to nie jest mechaniczne, że to nie jest techniczne, bo Duch Święty to osoba boska, to Bóg, ten, który jest miłością i On przychodzi, aby z tą miłością porządkować twoje i moje życie. Jeżeli, jeżeli Go o to, o to, o to prosimy, jeżeli Go zapraszamy, On odpowiada szczególnie, bo jest dobrym Bogiem. I tak jestem urzeczony właśnie tym, że od samego początku tak, ta Księga Rodzaju wprowadza nas w jedną wielką dobrą nowinę. Oczywiście szczytem tej dobrej nowiny jest zbawienie w Jezusie Chrystusie, ale zobaczcie, że już od samego początku nie było nic, niczego nie było, a Bogu to nie przeszkadzało. Bogu nie przeszkadza brak, Bogu nie przeszkadza niedobór, nie przeszkadza brak. On ożywia to, co umarło, On stwarza to, czego nie ma. Za to pochwałę dostał Abraham przecież. Czytam o tym w liście do Rzymian w rozdziale czwartym. Więc Bogu nie przeszkadza brak, On, on, on unosi się nad, nad tym, co chaotyczne, nad tym, co potrzebuje uporządkowania, upiększenia, oczyszczenia. Taki jest Duch Święty, więc tym bardziej zapraszajmy go do, do naszego tohu wabohu, do tych sytuacji trudnych, nierozwikłanych, aby On mógł pokazywać, jaki jest, aby On mógł dawać nam przykład, aby On mógł nas chronić, aby mógł wydobywać z nas to piękno, ten Boży potencjał, który jest w nas stworzonych przez Boga na Jego obraz i podobieństwo.
Pomóż nam, Duchu Święty, niech tak właśnie się stanie. Tyle na dziś. Jeśli podobało Ci się to nagranie, wyraź aprobatę, zostaw komentarz lub udostępnij je. Niech się niesie dobra wieść o frajdzie życia z Bogiem, a my widzimy się przy kolejnej okazji.